Witam wszystkich, zaczynamy kolejny dzień. Mam nadzieję, że ciągnik nie będzie przeszkadzał, ale chyba nie. Niech stoi. Jest koło zera, nie ma mrozu. Nawet widzę, ziemia pod nogami jest trochę taka rozmarznięta. Tutaj mam kiszonkę do rozcięcia, ale idę najpierw tam, do Władzia. Będzie co robić znowu. Myślałem, że się trochę uspokoi i znowu będzie co robić. Nie idzie w ogóle śrutowanie soi przez śrutownik. Wyłącza od razu bezpiecznik i wywala, kurwa. Kilka ziarek może lecieć, tylko jest raz, że wilgotny. Pewnie dlatego. Może jakby był suchy na pieprz, to by ładnie zbiło. A tak nie cholery nie mogę, kurczę, go ześrutować. Wyłącza mi ten bezpiecznik przeciążeniowy od razu. Kurde, ciężarówka przyjechała. Ładnie idzie. Oj, chyba nie przejdzie, kurwa, za dużym tym poszedł. No, dawaj, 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 dawaj. Pójdzie.
Dobra, podjedź! Śmiało, śmiało! Przekipruj! <coughs> Kurwa, folię miałem rozłożyć. <coughs> Dobra, odjedź! No! Dawaj, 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 dawaj. Dawaj, dawaj, dawaj. Stój! Czego nie chcesz lecieć? <coughs> Została stona. O, idzie, idzie, idzie. Chyba że cofnąć, zahamować? Nie, bo klapę urwie.
Nie, trzeba powiedzieć no.
Czy co, widły brać jakieś, czy co?
Jak masz coś pod ręką, to by kosznąć może. A tam to trzeba będzie wrzucić.
Tu masz gdzieś widać jeszcze coś?
Na gospodarstwie widły widziałeś kiedyś? Dobra, i to za chwilę przykrywam. Nic nie będę ujeżdżał. Tak jak spadło, tak przykryję. Tylko na boki dosypię tam, nie? Dobra. Pouchodzę trochę tutaj. No tam by pasowało jeszcze. Z tej górki. Nie musi być foremna, nie? Aby dociążyć. O kurwa. Uff. Zaraz Władzia odpalę, tutaj trochę przód uformuję. Łyżka by się przydała na Władziu. Jak to mówi Szoko, małymi łyżeczkami, małymi łyżeczkami. No już mniejszej łyżeczki. Będę obsypywał murek ziemią. To już najwyższy czas. Adam będzie podjeżdżał. Bateria mi pada, będą strzępy, zapomniałem podłączyć na noc. Ale zaraz pójdę na śniadanie, to podładuję.
Dobra, silos obsypany, ten czeka na dostawę opon dzisiaj. Byki nakarmione, idę sam zjeść. Widzimy się za moment. No i witam ponownie. <clears throat> Od rana spokój był, cisza. Zrobimy rurę zsypową. Przepraszam. Kupiłem taki kawał rury. Zamontujemy to. Rękawiczki mokre muszę wysuszyć. O, zamontujemy to na żmijkę sypową od silosów. Jakimś sposobem może. Od razu byki podkarmię już na kolację. Kurde, wysypuje się tych wysłodek. Ale Władzio ma małą łyżkę. Nie chce mi się 4 kursy robić. Nie, nie wiem ile kursów. Na pewno ze 2. Tutaj będzie ta rura montowana. O! Spasuje czy nie spasuje? O! Za długo kupiłem, ale lepiej, żeby było więcej. Tak spasowała, ale trzeba będzie uciąć tu i przywiercić dwie dziurki. Powiedzmy i tym drutem złapać, żeby się trzymało, bo ta blacha nie zdawała egzaminu. Ta blacha zresztą też na szybko zrobione coś było. I tak było i było. To ja idę po wiertareczkę. Dobra. Powiedzmy tu dziureczkę. O, bateria padła. Ważne, że się udało. Szkoła druciarstwa. Na drutach i trytytkach to jest świat zbudowany. Tak. Włącznik sobie wisi.
Tak. Tak. Tutaj jakoś przełożyć. Jest. Jest. O. Tak. Tak. Dobra. Tak. I się będzie trzymać. Dobra. Teraz trzeba tutaj dopasować. Tak chyba, nie? W połowie. Żeby też się nie zrzuciło. A pół metra mi pamiętam. To jest 2,5 metra. Mówiłem, a dołóż pan 2 metry. Oj, dołóż pół metra na 2,5. I akurat teraz te pół odetnę i będzie leżeć. Ale piłkę mam zarąbistą. Myślicie, że to będzie spadać? Bo ja myślę, że nie, że tu się zatrzyma. Trzeba byłoby tu urżnąć. Albo zrobić tak, żeby tutaj zabezpieczać. Tutaj coś jest. Nie, lipa, nie? Jakimś kurwa drutem.
Nie bardzo to wygląda. Jeszcze zleci i w żmijkę pójdzie. Chociaż o teraz. Teraz by chyba szło. Zrobimy test. Nie wiem, która to jest do tej żmijki, a która do pionowej. Podłączę dwa. Muszę jeszcze śrutę zrobić. Dodałem worek do soi, do tej. Nie, no będzie szło dobrze. Niech sobie leży. To idę, zaniosę do garażu. A ja zrobię śrutę. Dodałem tutaj worek soi.
Spróbuję Władziem dać łyżką. Wysłodki to pójdzie dobrze, najgorzej to kukurydzę. Aż to. Pompę trzeba odłączyć. O 17 dzisiaj mają przyjechać opony. To już tego nie będę nagrywał. Przyrzucę tutaj te wysłodki. <coughs> Sobie sam. Kurde, jak olej zimny, to on chodzi, ten tur jak... Już pasowałoby ten beton jakoś ściągnąć, kurwa, ale to nie Władkiem, to już MTZ-em. Nie wiem, kiedy MTZ wraca jeszcze. Nie ma kontaktu z mechanikiem, kurwa. Pizda jebana. Kurde, sporo tego tutaj. Przysypywałem silos rano i łyżka w ziemi jest. Jeszcze opon jak dojedzie, to trochę dołożę, żeby było więcej.
Tutaj zostały wysłodki jeszcze te stare. Już ich nie będę przykrywał, bo i po co. Pójdzie na bezpośrednie skarmienie. Nie wiem, na ile tutaj będzie, na tydzień może, a może nawet nie. Nie lubię Władkiem łyżką robić, chujowo się robi. Krokodylem dużo lepiej. Kurwa, chuj nie robota tam. Kurwa, kolejny. Tu od brzegu trzeba ręcznie, kurwa, odsunąć, bo tylko wywożę kołami. Zobaczymy, może starczy.
W MTZ jest docisk. Natura, a we Władku opada sam. Teraz trochę lepiej. Przyjechała pierwsza partia opon. Wcześniej niż miało być, to bardzo dobrze. Będzie dłuższy wieczór. Zaraz sobie tam poukładam.
Że tata w YouTubie będzie oglądał. Powiem ci, że masz kurwa taki serial jest chuj wciągający.
Tak?
Jak Boga kocham. Ja się śmieję żonie, mówię, że
Ludzie, ale odwaliłem manianę. Kurwa, zapchałem sobie mieszalnik. Mam takiego nerwa przez to teraz ruszonego, że nie wiem, no. Będę musiał cały mieszalnik odblokować. Kurwa, tą soją. Tłustą jebaną. Nie leci, kurwa, z mieszalnika. Jebana, no. Ile tam poszło tej soi? Ja wiem. Z 30 kilo wczoraj. I na dnie. I nie chciał śrutownik tego mielić. Na dnie zostało. Zbiło się w masę. I całe dno jest zakorkowane. A na górę dzisiaj dowaliłem jeszcze z 300-400 kilo osypki. I to wszystko stoi, kurwa. Jutro będzie rozbieranie. Jutro w ogóle będzie akcja. Zobaczcie, ile opon przyjechało. Pryzma przykryta. Jutro będzie fajna akcja. Zobaczycie. Zresztą jutro nic nie będę zdradzał. Będzie gość, który wykona mi fajną usługę. Także do jutra, trzymajcie się, niech plon będzie z nami.